Halo, moi widzowie, dzisiaj nagrywam sobie odcinek z Robloxa, bo Roblox powrócił i gramy sobie w Pet Simulator z Kubą.
Siema!
I będziemy rozwalać tą skrzynię, bo w końcu Roblox powrócił i możemy grać w Pet Simulator. Spokojnie, pety wam zostaną, wszystko jest okej i już się cieszymy. 3 dni wystarczyło czekać na Robloxa.
Mam miksturki.
To użyj.
Ale ja nie chcę używać na 15 minut moje ulubione miejsce. No daj tego typa jednego peta tu daj, a ty masz cały czas przy sobie jednego peta.
Jak to?
A ktoś chce nam pomóc, to prosimy.
Tak, prosimy, szybko właśnie do Pet Simulator i rozwalajcie z nami tą skrzynię w Samurai Island na Księżycu. A kto jeszcze nie ma, to niech się z nami strajduje, napisze, że jest fanem, to mu damy jakiegoś peta za my. Co wy na to? Czyli dzisiaj będziemy rozdawać darmowe pety za my, jeśli napiszecie, że jesteście fanami.
It's like so entertaining. I mean, I've been playing this for like 4 hours straight. I'm like not bored at all.
Okej, Kuba niech to wyciszy, bo to jest trochę dziwne. Lol.
I've been playing against my boyfriend.
A my rozwalamy tą skrzynię. Red light, green light.
Cieszyłem ją na fulla.
Okej, spoko. I tutaj pomagają nam typy. Teraz właśnie jeden typ. Może mu damy jeden pety za free.
No!
I patrz, jak ta skrzynia teraz wygląda.
Nie wiem. Co jest?
<laughs> Co się stało?
Rozwalił się jej łapek.
Ej,
Jak coś tam weszła?
normalnie przez oko.
No to wyjdę przez drugie może. O, widzisz, jestem królem.
A ja spadłem!
<laughs>
Ale jestem królową z tobą.
Ale fajnie.
No, ale nie wiedziałam, że to się tak po chwili tak rozwali, pęknie tak oby. Lol.
Kiedy będą?
Nudy, nudy, nudy.
No ci fajnie.
Idę sobie coś robić. Nudy, nudy, nudy.
Ja chcę rozwalać mojego helikoptera. Daję dużo. Ale mocny. Jaki mocny ten helikopter. Dobra, niszczymy. No to ja mam taki dobry... Jezu. No to ja mam taki dobry ten helikopter.
Czekaj chwilę.
No, zniszczyło helikopter. Ten na szybkości. Uff.
Dziękuję za kasiorę. Halo, ale miałem dostać kawałek.
Czekaj sekundę, na chwilę idę jeszcze.
Tu, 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 tu.
Dobra, jeszcze raz sprawdzę. Okej. Subcie. Dobra, idziemy. Jestem! Jestem tutaj. O, 3.74T. Spoko. A ja sobie tylko sukcesy.
To chciał ze mną trade, daję mu pety moje. Co?
Jeśli ktoś napisze ja fan, to daj mu jednego peta za my za free, dobra? Ale na razie nikt nic nie pisze ja fan, więc elo.
7, 1, 4, 7, 6. Nie no, co? On daje za pety, ble, ble, ble. Ale kurde, typ miał za 50 peta jednego.
<laughs>
Jezu, no, w sprawie. Nareszcie mamy lepsze peta, a ten typ nam pomaga? Jak zwykle! Tak, on jest, dobra. No to jest idealne. Dobra, już nie chcę grać. Tomek? Dobra, zbieram te wszystkie naokoło te. Ej, no ci ile będziemy mieć tego, jak myślisz?
No właśnie nie wiem.
Ale chociaż dużo nam to działa, nie to malutko.
Aha! Wszystkie pety mi się skasowały, wróciły do mnie, więc ja muszę je z powrotem ten dać.
<laughs> A zaraz będę kupować pety nowe. To 7 biliona tych takich zielonych szarych. Jak metal.
Mam to.
Czemu teraz tam nie mogę wejść? Halo. Widzowie, piszcie, dlaczego tam nie da się wejść teraz.
Może drugie oko spróbuj.
Ach.
Aha, czyli muszę ja schodzić, żebyś ty umiał wejść, tak?
Nie wiem, ale już prawie na pi.
No typie, daj tu swe pety.
No ten typ też kasuje. O, już nic.
No właśnie. No kurczę.
A ja zaraz tu przyjdę, okej? Muszę kupić tylko peta sobie.
Okej.
A mam 120, może jakiś się dobry trafi. Ja tam zaraz przyjdę.
Jak ci się trafi dobry, to możesz
Może legendarny.
sobie go założyć.
Tak. Ej, teraz właśnie prawie zapomniałem o potce. Kuba, myśl trochę, musi potkę wypić. Dobra, kupuję. Legendarny, legendarny. Dynia. Dynia.
Haha. Nie, nie.
Ale mam naszego peta. Ja już idę.
Okej.
No potem się tepnę. Bo tak. I tylko teraz mi się wszystko wczyta na tej samuraj. O dobra. O nie, u mnie nie ma tego ekranu zniszczonego. O nie. O widzisz? Nie mam zniszczonego tego teraz. <laughs>
No to weź to kliknij.
No klikłem, ale nie ma.
Aha, czyli ja jestem w dyni u ciebie, tak?
No, ale i cały... No teraz jesteś w dyni.
Lol.
A jak wejdź na środek, widzisz, ja tam.
Tu masz tak...
No jest
Tu masz tak chyba całą dynię, a tu jest połówka.
No ja mam całą dynię.
A ja jestem u ciebie...
Dwa! Dwa... Ty! 2 tryliony! 2 tryliony. Ej, pogramy później w co? A w co później pogramy?
Nie wiem.
A jak myślisz?
Nie wiem.
Co? Czekaj.
Widzowie, pomóżcie. O. Kuba lata. I can go, I can fly. O, proszę, tutaj ten facet lata.
Idę.
Ile zostało?
2 kropka.
2 tryliony, okej. To łatwe? Ej. A tak myślałem. Ej, Nati!
Co?
Jak skończysz odcinek, to ci pokażę mojego balona nowego, okej?
Okej, to byśmy musieli raz być na długo, dwa skończę nagrywki.
No mówiłem. No typie, daj peta tu. Znaczy, daj peta wszystkie tu, jak masz.
Ja już dałam.
No to tak? Nie no, chyba nie.
O.
Ty nie za tobą chodzi. Ona ci daje? O, masz. No teraz... No. I nic nie klikaj już. O Boże, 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 1000 lat później. Nareszcie zniszczymy to, widzowie. Jak pierwszy raz to rozwalaliśmy, to było tak słabiutko. A teraz jest superowo.
No. No a pierwszym razem to 1T to chyba się zrobił w pół godziny. A teraz to chyba minuta, dwie, trzy i już. Elo? No może 5 minut i się to robi.
Jezu, ile to całe musi mieć HP? Ja nie chcę wiedzieć.
No przecież to ma 6 kropka ileś T. Albo 7T ma. Albo 8? 8T to chyba ma jakieś.
10 chyba.
Nie wiem, ja zawsze widziałam 6T, jak zaczynam. O, już jest. Patrz!
Co?
Patrz na tą połówkę.
No nic nie widzę, to jest ten problem.
Ale ona już się zmniejszyła znowu.
A ja nic nie widzę, super.
A jak to fajnie wygląda i teraz jest wejść.
Ja coś u mnie w oku, wiesz?
Mhm. Jest już ostatnie jeden.
I się sypie.
Tak, już jest trylion.
Mhm.
Widzowie, nareszcie otworzymy tą głupią skrzynię.
Jezu, 1000 lat później.
Jeszcze jakieś 10 minut lub 5.
A, jeszcze jeden.
1.75T.
Nieprawda.
No bo już jest dwa. Albo już
1.7, 1.6 9 8 tak.
8, 7, 1.66T, 1.65T. O Jezus, dobra, już, bo to za szybko leci.
Co jest? Ktoś musi. Ktoś to musiał przyjść, halo. Widzowie!
Nikogo tu nie ma.
A gdzie ten typ?
W środku ze mną w dyni.
Aha. A ja go nie widzę. A patrz, ja będę latać teraz. Na chwilę.
No, pokaż widzom, jak umiesz latać fajnie.
No. A ja jestem cheaterem.
Prawie.
Jezu, ty wiesz ile... Boże, jak długo?
Już jest tylko 1.38T.
No ale długo to rozwalaliśmy wcześniej.
O, typ już jest, zobacz, twój typek wrócił. Rank up!
O, już go widzę. No a ty zaraz milion, no wiesz jak szybko niszczymy? Te biliony.
No, widzę. Widzę. Ej, a pamiętasz tą skrzynkę, co ma 1 trylion na ostatnim świecie? To jest tak chyba teraz. Bo to ma praktycznie 1T. Więc zaraz będziemy rozwalać tą skrzynię, która jest tak naprawdę w tym świecie końcowym. Tak choćby. Bo będzie miała tyle samo T.
Nie. Co tak wolno teraz? Teraz nic.
Nie wiem.
O mi się chyba zbagowała gra. Ale już jest.
O, już są biliony, Kuba, już są biliony!
Ocie panie, tak, leci,
Jest! Widzowie, rozwalamy to! Patrzcie, już są biliony.
Jak lecę, Boże!
O, jak szybko.
Ale trochę tu to jest długo.
I...
No nie, <laughs> kolejny czekamy trochę. Boże, jak mnie wkurzają te liczby T. Jezu.
Ale to jest B.
Ale jak będzie T, to ja się wkurzam.
Ale nie będzie już T.
No ale jak będzie kolejna skrzynia.
A no, bo w kolejnej skrzyni jest pota.
Co? Okej. Czekaj, Nati.
Okej.
Jula, obiad. Za ile? Ej, jeszcze zdążyłem.
No, spoko.
A teraz obiad, kurczęci. Czekamy, widzowie.
No.
Jeszcze z nami jest Alex.
No, jakiś typek nieznajomy nawet nie napisał na czacie, że jest fanem, więc mu nawet nie damy peta.
Alex, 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 Alex. Dawaj! Szybko, widzowie, kto chce, to szybko dołącza.
Dobra, a ja się strajduję z jakimś typem. A, nie chcę. Nieważne.
A jak się nazywał?
Nieważne, ma dla friendów.
Aha. Nati!
Szybko dołączajcie, widzowie. Piszcie, że jesteście widzami. Damy wam pety i rozwalamy tą skrzynię. Szybko leci. Więc szybko, widzowie. Macie tyle czasu, dopóki się ta skrzynia nie rozwali.
Uwaga! Tararara, ta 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 ta.
Dawaj!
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 Tak, jest już stówa! Prawie. Już jest stówa 800. Znaczy 180. Już 4, 140, 130.
Dawaj!
Dawaj! Szybko!
Ile tego czekaliśmy? Już jest 15:03.
Zero. Faktycznie. Dobra, lecimy!
Dawać! Ja teraz nie będę się tepać nigdzie.
No nie tepaj się, bo cię wszystko bije. 29, 7, 6, 5, 3, 2, 1.
Nie!
Jest!
Ale no chyba to tym, co mają mniejsze pety, to daje to mniej.
Nie wiem.
A mi się teraz mi stawka na dobre farty mi się skończy! Nie! Nie, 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 tak, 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 jadę już.
Dobra, teraz lecimy kupować pety, widzowie. Jakie to są emocje, co nie, Kuba?
Kupuję. Fart. Nie to. Za miesiące, co? Dobra, legendarny. Duch! Aaaa. Ej, nie mam moich petów, których kupiłem!
Co? Jak cię...
Nie mam petów!
Co?
Ale to jest... Na chwilę tylko. No nie mam tych petów! Ale go!
Oj, chyba się coś źle zapowiada.
Nie gram. Widzowie, nie grajcie w Pet Simulator nigdy.
Nie, spokojnie grajcie, tylko Kuba się obraził i tak gada.
Nieprawda!
No ale Kuba, bez przesady.
Ale ja co nie zrobię?
O Jezus. Jaki drepet.
Nie na przykład...
To jest najgorsze.
O. A może, czekaj.
Próbuj na wszystkie sposoby.
Może o, dlatego. Nie no, ja wychodzę. Nie gram w to już.
Mati, jak się nazywała ta gra, gdzie musieliśmy budować własne miasto?
Nie pamiętam właśnie.
Wola!
Bo Janek.
Daj mi chwileczkę mi tutaj.
No dam ci chwileczkę. Ja.
Groglob. Roblox. Roblox. Roblox.
No.
Czekaj, czekaj, może też tak.
I zobaczcie, czy mam bilion kasy, bo chciałabym sobie kupić peta za B.
Jak to B to za B?
No, ale nie za cukierki, tylko za normalny początkowy hajs. Nie, nie mam.
Ty skupiłaś ze...
Za 100 tysięcy kupiłam już ten, gdzie jest ten dodatkowy pet z tymi.
No i tak słaby dałem puka.
No, niestety. A ja sobie to otworzę. Nawet tyle nie mam. E? E? Ile mam kasy?
A tu słucham właśnie.
O, na co mam? Fireball. Mam hajs? Nie mam hajsu.
No nic nie ma.
Nie mam hajsu.
Ja tu nic nie ma. Na dwoje... Nie, czekaj. Siema, siema, Juano. Jedziemy, dur. Ja już wiem, bo to jest na tej cukierkowej krainie te. Pewnie jakiś ulepszara. Ulepszara, wiesz, po co one są?
Po co?
Po te deski. A tam się je ulepsza, wiesz?
A, okej.
Jezu, Jezu, nie ma tego. To to. Fire grał. A właśnie, ja mam dla ciebie jedną gierkę, co grał Fire.
Jaką?
Tylko znajdę, ale ja wiem już, jaki ma rysunek. No, tylko teraz znajdę ten rysunek. Tylko go znajdę. Ale tylko się nie zmienił. O nie. Się zmienił, to mamy problem. O nie. Czekaj, to już go. Może tutaj będą... Nie ma, nie ma. Kolejna strona cała musimy... Nie. Nie.
Nie ma. Nie ma. Nie ma. Nie. Jest! Znalazłem! Nareszcie!
Dobra, chwila. Tylko jeszcze rozwalę skrzynię jedną. Pójdę kupić coś. I...
Wiesz, jak się robi? Boże! Jezu, ja tak blisko. Wiesz, co to za gra?
Co?
Tam się niszczy kości.
Aha, czyli Broken coś tam Simulator.
Tak! I ja to... Boże! Ja nie wiedziałam, co to za gra! A to jest to nagle!
Broken... Nie wiem, coś takiego, ale dwójka to była. I ja tam gram czasami sobie, tak gram normalnie. Łamię sobie kości, spadam i tak dalej. Fajne to. Polecam.
Ja to pierwszy raz gram!
Jak to?
Nie chcę ci mówić.
Nie pokazywałam ci jeszcze tego? Łopanie. Przecież ja chwilę już.
Ale o co chodzi?
O ten Broken Bone.
Jaka hasta la vista, baby! Boom!
Dobra, zaraz też pójdę do ciebie połamać parę kości.
No.
Tylko kupię coś. Kupię ostatnie jajo.
A to pierwszy raz gram i dopiero dwie kości mam zniszczone.
Aha, a ja już chyba mam trylion.
A ty co?
Znaczy jeszcze nie wiem, ale z...
Aha, wiesz, ile ja dostałam kasy?
Ile?
3,288.
No dużo się tam zrobię. I...
Nie wiem jak nawet.
Ja też nie wiem. Par, pa, par, pi, par, pi.
A jak się kupuje nowe krainy?
Dobra, poczekasz, bo muszę zakończyć odcinek z widzami.
Jak znaleźć
Nara!